Jadę do Halabdży. Jak widać, autobusy też są. Jadę w takich warunkach, to przypomina trochę takie wschodnie marszrutki. Czekaliśmy, aż się wszyscy zbiorą, widzę mydło i powidło, jakieś towary się tu znalazły. Przyjechałem, całkiem nieźle szybko poszło, sprawnie. Zasuwał tym busem stówę. Tak przynajmniej na Maps mi pokazywało. No co, i tutaj mam tylko do obejrzenia dwa punkty do muzeum, memoriału dotyczącego tego ataku gazowego w Halabdży i w ogóle eksterminacji Kurdów. I chyba bym pojechał na cmentarz. A teraz jestem w okolicach głównego meczetu. O! Połażę trochę po targu, zjem jakieś śniadanie i jadę tam, gdzie mówiłem. Tutaj w ogóle jestem jakąś kosmiczną atrakcją. Turyści się chyba tutaj rzadko zapuszczają. Wszyscy na mnie patrzą, kurde. Wszyscy na mnie patrzą, przyciągam wzrok na każdym kroku, aż to jest takie, no jest niekomfortowe. E, bo nie to, że ktoś tam sobie łypnie, tylko przyciąga po tobie wzrokiem, odprowadza cię z dziesięć z piętnaście metrów. Słabe to jest. Jakiś kurde żołdak, nie wiem, w mundurze, ale bez jakichś żadnych dystynkcji, odznaczeń, przyczepił się do mnie z jednym zębem do picia mleka, coś mnie łapie za rękę. Zobaczył, że robię zdjęcie meczetu, police, police, I am police. No to sobie bądź. Kurwa mać, police, chociaż nie byłeś żadne police, bo widzę, jak policjanci wyglądają, są normalnie ubrani, mają normalne oznaczenia, pagony i inne jakieś pierdoły. Wkurzył mnie gościu, walnąłem go po ręku, bo mnie łapał za przegub, wiesz, niepyszny gdzieś tam został. Co za typek, kurde, nie wiem, może jakieś pieniądze chciał wyciągnąć. Kosmos. O, a tutaj mamy Talabaniego, założyciela Patriotycznej Unii Kurdystanu, chyba tak to się nazywa, Pułk. To był pierwszy, nie wiem, o, mogę się mylić, na pewno pierwszy, ale nie wiem, czy jedyny prezydent w ogóle całego Iraku, który był Kurdem. Kilka słów na temat tego, co się wydarzyło w Halabdży. To jakby był finał, można powiedzieć, kumulacja tej operacji Al-Anfal, yy, która trwała trzy lata, ale była taka zintensyfikowana tam chyba pod koniec sześć siedem miesięcy osiemdziesiątego ósmego roku. Yy, operacja ta to eksterminacja Kurdów, trwająca już wiele lat, z jakimś tam czasowym zawieszeniem jakby broni chyba w latach siedemdziesiątych, jeśli dobrze pamiętam, czy na początku osiemdziesiątych. Też wojna między Irakiem a Iranem uspokoiła trochę Saddama w kwestii jakby eksterminacji Kurdów. Nie wiem, szacuje się, że za jego chyba rządów, a podczas trwania tej operacji, nie wiem, od pięćdziesięciu chyba do dwustu tysięcy Kurdów zostało za-, zamordowanych. Kurdowie podaje, podają oczywiście tę wyższą granicę. Co? Byli i, i mordowani, i przesiedlani, tak? Wiele wiosek, tam padają jakieś kwestie kilkutysięczne, wiele wiosek zostało zburzonych, zniszczonych, w ogóle Kurdowie zostali przesiedleni. Z Kirkuku, który uważają za swój własny, tak? Też zostali przesiedleni, na ich miejsce zostali e, przeprowadzeni Arabowie, także zmienił się jakby skład etniczny tego Kirkuku. A Halabdża jakby była wieloletnim zwieńczeniem, w cudzysłowie, wieloletnim zwieńczeniem tych antykurdyjskich działań. To był marzec, chyba jeśli dobrze pamiętam z tablic, szesnastego marca osiemdziesiątego ósmego roku. Najpierw nad Halabdżę nadleciały śmigłowce, które nie strzelały, co bardzo zdziwiło mieszkańców, tylko zrzucały porwany papier. No to miało jeden cel, żeby sprawdzić, jaki jest kierunek wiatru. Zaraz po tym nadleciały śmigłowce, które zrzucały bomby. Też ci, którzy przeżyli, opowiadali, że to było dziwne, bo bomby nie wybuchały, tylko bomby pękały i ulatniał się z nich gaz. Tam był różny, kilka rodzajów gazów, chyba bodajże między innymi był sarin. Mm, znowu ci, którzy przeżyli, opowiadali, że gaz miał zapach świeżych jabłek. No i co? I podczas tego ataku część ludzi pouciekała, gdzieś się pozamykała w piwnicach, pouszczelniała okna. Część, części udało się na okalające wzgórza uciec, natomiast znaczna część niestety nie przeżyła. To jest około czterech czy pięciu tysięcy ofiar. No, w tragicznych warunkach ludzie umierali, tak krztusząc się, dławiąc, krew, plwociny. Pojawił się na miejscu ten irański fotograf, dzięki któremu można było udokumentować to, co się wydarzyło. Chodził po tych ulicach, kurczę, jeszcze ledwo co ten gaz opadł. Co ciekawe, nie wiem dokładnie, co jest tego przyczyną, ale ogólnie ludobójstwo na Kurdach uznało tylko kilka krajów, mimo że ma znamiona, wyczerpuje znamiona ludobójstwa, to tylko kilka krajów, między innymi chyba Norwegia je uznała. Taki smutny pomnik pamięci tych wydarzeń z osiemdziesiątego ósmego roku. To chyba był pierwszy taki du- na dużą skalę atak chemiczny, czy użycie gazów po drugiej wojnie światowej, po Auschwitz i naszych obozach koncentracyjnych. Bo Kurdowie mówią, że jeszcze chyba w dwóch czy trzech miejscach gaz był wykorzystywany. Co ciekawe, to był jakiś poligon, można nazwać, testowy dla Saddama, bo zaraz po ataku, zaraz po tym jak gazy ustąpiły, na miejscu wylądowali lekarze, no, lekarze irakijscy, chodzili w maskach w całym tym całym oprzyrządowaniu i sprawdzali działanie tego gazu, w jakiej odległości od ludzi, od bomb leżą ludzie, jaka jest po prostu skuteczność tego. No, horror straszny.
Trochę creepy, ale fragment ulicy odwzorowany po ataku gazowym. To ten mężczyzna z tym dzieckiem to w zasadzie symbol jest. Yy, najsłynniejsze zdjęcie, które zostało wtedy zrobione. A tutaj, nie wiem, w głównej hali, na ścianach widać około pięciu tysięcy nazwisk osób, które zostały wtedy zagazowane. A jak widać, hala jest ogromna. Na tej fotografii, o tutaj, ci ludzie na dole, te dzieciaki i ta dziewczyna, co stoi po lewej, przeżyli. Znaczy tą dziewczynę to wiadomo, ale te dzieciaki przeżyły. Widziałem w swoim albumie, który dostałem, fotografię z trzema już dorosłymi tymi osobami. No tutaj ogólne chyba foty dotyczące ludobójstwa na Kurdach. No, tu sprzęt fotograficzny, który podarował ten irański fotograf. Ale najciekawsze są tutaj też te dwie rzeczy. Tu jest szubienica, na której został powieszony tak zwany chemiczny Ali. Koleś, który zlecił oczywiście na, za zgodą władz Iraku, za zgodą Saddama, yy, zagazowanie tutaj Kurdów. Tutaj jest długopis, którym podpisano sentencję wyroku na chemicznym Ali. Ten pan stoi tam. Trafiłem na konferencję w ogóle prasową z autorami książki odnośnie genocydu. To jest jakieś wydawnictwo cykliczne odnośnie walki tej partyzanckiej z Saddamem, w ogóle z władzami Iraku. No, ciekawe, interesujące. To ten irański fotograf, jak mi Wikipedia ładnie mówi, Ahmad Nategi. Pojawił się tutaj pierwszy, chyba kilka godzin po, po całym ataku. Dzięki temu można było dobrze je udokumentować ten atak. Tutaj widzę z fragmentów pocisku porobiono sobie kwietniki. Też takie trochę creepy. Jak widać, to ta ciężarówka, którą wywożono ciała. Jedna z wielu oczywiście. O, ta taka symboliczna. Zdaje się, że to MiG dwudziesty pierwszy. Jako syn trepa powinienem to wiedzieć. Ale takie właśnie widywałem na lotnisku w Malborku. A tu taki pamiątkowy pomnik w miejscu, gdzie znaleziono tego mężczyznę z dzieckiem. Tego, którego widzieliście na rzeźbie w muzeum. On leżał na takim progu. No, już tu tego progu nie ma, przebudowane jest, no ale to było trzydzieści lat temu.
Myślałem, że to jest jeden nagrobek, w którym są dwadzieścia cztery ciała, ale zobaczcie tutaj, jest kilka ich. Nie wiem. A w tym pochowano aż czterysta czterdzieści osób. Nie wiem, może mnie ktoś poprawi, ale mam wrażenie, że muzułmanie, albo gdzieś to może wyczytałem, niespecjalnie interesują się człowiekiem, kiedy umrze, po pochowaniu. No widać, że po tym cmentarzu jest trochę zaniedbany, ale w ogóle chyba nie odwiedzają grobów. Nawet ta furtka jest zaspawana. Nie mogę się nigdzie dostać na żadną z tych kwater, żeby z bliska te groby obejrzeć. To interesujące jest. Nie wiem, no jestem ciekaw, muszę doczytać, albo może ktoś z was wie, to niech się podzieli uwagą na ten temat. Wydaje mi się, że to nie jest ten cmentarz, na który chciałem trafić. Tamten był taki nowy, przynajmniej taki wygląda na zdjęciach. Ten jest chyba stary i coś mi mówi, że do tego teraz już spekuluję. Dorzucono w cudzysłowie yy, ofiary, no bo gdzie tu cztery czy pięć tysięcy ludzi najzwyczajniej w świecie by się nie zmieściły. A tamten być może jest e, podobny do tego, co w Biesłanie. E, dla ludzi, którzy zginęli jednego dnia. Jeśli nic nie pokręciłem i rzeczywiście jest drugi.
Nie wiem, ile razy by nie wzywali na modlitwę, to zawsze robi to na mnie piorunujące wrażenie. Szczególnie jak się mieszają ci różni muezini. Allah Akbar. Nie wiem, ulica szaleje. Rozkminiłem, że są trzy fazy życia na ulicy. Tak przynajmniej ja bym takie wyodrębnił. Pierwsza faza to jest poranek, kiedy wszyscy wstają i spłukują ten cały brud, ten cały syf, ten cały szlam. Bo tego jest full jedzenia, odpadków, pudełek, butelek. Wszyscy rzucają pod siebie. Rano wszyscy to spłukują z chodników, z posesji, to wszystko ścieka, kurde, tymi rynsztokami. Druga faza to jest dzień, kiedy się rozpoczyna jakiś taki handel właściwy, jest dużo ludzi, ale nie za dużo. A trzecia to jest popołudnie i wieczór, kiedy zaczyna się piekło, kiedy wszyscy już wyszli z roboty, kiedy wszyscy idą jeść. Tam na ulicy, gdzie mam hotel, znikają stoiska tekstylne, a pojawiają się normalnie garkuchnie. Wjeżdżają, kolesie pchają garkuchnie, szaszłyki, kurde, tfu, szaszłyki, kebaby. Wszystko to zaczyna pełną parą, dmuchają, iskry lecą, węd, taki dym gęsty, wędzony, kurde, omiata cię całego. No i teraz wieczór, czas rozpusty, czas jedzenia. Czasem widać takie grupki mężczyzn, którzy stoją przy stolikach, kurde, zażerają się tymi, kurde, tym jedzeniem. Wszystko oczywiście cieknie, po nich spada. Ten chodnik cały się klei. Tego nie widać. Tutaj próbuję od pestki, słonecznika. No brud jest po prostu niemiłosierny. Jesz, konsumujesz i wszystko, co ci spadnie, to zostaje na ziemi, albo jak coś ci jest niepotrzebne. No, no, thank you. Wszystko wyżej. No, thank you, thank you very much. Go away, okay? Okay? Go away. No, czy tacy, kurde, yy, gawrosze, kurde, cały czas mnie próbują tutaj na coś naciągnąć. Nie wiem, no nie będę od nich kupował, bo to jest słabe, kurczę. Tak mi się wydaje, nie wiem, może się źle zachowałem teraz. W każdym razie teraz jest trzeci etap ulicy. Ulica idzie jeść i odpoczywać. On tu gra na miotle, a z szufelki ma zrobiony flet.